Witam na kanale Barbecue Grill nie tylko. Witam w mojej kuchni. Dziś przepis na kiełbaskę. Co to będzie za kiełbaska? Ostatnimi czasy bardzo popularna jest kiełbasa na YouTubie. Jest to kiełbasa Drwala, więc dzisiaj spróbujemy zrobić kiełbasę Drwala. Nie ukrywam, że robiłem pierwszy raz. Po wyświetleniach i opiniach i lajkach wygląda, że jest to bardzo dobra kiełbaska. A więc spróbujemy ją zrobić i ocenimy, czy ona rzeczywiście jest taka dobra, jak inni mówią. Dwa składniki. Co to będzie? Łopatka i boczek dosyć tłusty. W proporcji jeden do dwóch. Tutaj mam kilogram boczku wieprzowego i dwa kilogramy łopatki wieprzowej. Mięso już wcześniej zapakowałem. Użyłem osiemnaście gram peklosoli na kilogram. Zostawiłem w pojemniku w lodówce na czterdzieści osiem godzin. I dzisiaj jest czas na to, żeby działać dalej. Co będę dzisiaj robił? Dzisiaj zmielę tylko farsz. Będę mielił na szarpaku, wymieszam z przyprawami, o przyprawach później. I wstawię do lodówki. Mamy już późny wieczór, a więc wstawię do lodówki i jutro rano będę nabijał jelita. Będą to jelita kalibru dwadzieścia osiem trzydzieści, jelita wieprzowe. No i będę wędził, ale o tym jutro. A więc tak, mielimy na szarpaku i przyprawiamy. Mięso mamy zmielone, tak wygląda po zmieleniu szarpaku, na szarpaku. Teraz będziemy przyprawiać. Będzie to pieprz czarny, grubo, naprawdę grubo mielony. trzy gramy na kilogram. Podstawowy składnik, przyprawa, będzie to czosnek niedźwiedzi. Czosnek niedźwiedzi dajemy bardzo dużo. Tutaj będzie to trzy gramy na kilogram, a więc dziewięć gram. I ostatnia rzecz, czosnek zwykły. Czosnku zwykłego dajemy trzy gramy na kilogram.
Przyprawy mamy dodane, teraz to musimy wszystko ładnie rozprowadzić i wymieszać farsz. Tak jak wcześniej mówiłem, dzisiaj tylko rozprowadzamy przyprawy, nie dodajemy wody. Rozprowadzamy przyprawy i zostawiamy w lodówce na parę godzin, żeby się by ładnie przeszło, żeby farsz mięsko ładnie przeszło przyprawami. Farsz mamy wymieszany wstępnie. Zamykamy pojemnik i do lodówki na parę godzin. Następnego dnia wyjmujemy farsz z lodówki, dolewamy około niecałą szklankę wody i wyrabiamy. Wyrabiamy jakieś około dziesięć minut do odpowiedniej kleistości farszu. Farsz wchłonął cały wywar. Teraz nabijam do maszynki jelita wieprzowe dwadzieścia osiem trzydzieści kaliber. Tego nie będę pokazywał, pokażę później, jak już będą nabite. Kiełbasy mam już nabite w jelita, teraz bierzemy wykołaczkę, przekuwamy, żeby się pozbyć zbędnego powietrza, które nam nie jest potrzebne. Po nakłuciu kiełbas formujemy pętkę, takie około dwadzieścia centymetrów, wieszamy na kije wędzarnicze i zostawiamy do osadzania na około dwie godziny. Witam kolejnego dnia. Procedura wędzenia drwala dobiegła końca. Tak wygląda efekt końcowy kiełbasa drwala. Po nabiciu w jelita standardowo osadzanie około dwóch godzin, osuszanie, wędzenie. Wędziłem trzy i pół godziny w temperaturze pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt stopni, zrębka olcha buk. Po tym czasie sparzyłem kiełbasę, temperatura wody osiemdziesiąt pięć stopni. Parzyłem do uzyskania temperatury sześćdziesiąt osiem stopni wewnątrz. Później schłodziłem, zahartowałem, zostawiłem w temperaturze pokojowej do ostygnięcia, wstawiłem do lodówki na noc i dzisiaj przyszedł czas na degustację drwala. No to co? Próbujemy. To sobie odłożę. Zobaczymy, jak drwal wygląda w środku. Tak oto wygląda w środku drwal. Widać czosnek niedźwiedzi, widać grube kawałki pieprzu, widać duże kawałki mięsa. A jak smakuje?
Kiełbasa naprawdę jest dobra, bardzo smaczna. Polecam tą kiełbaskę. Tam na pewno często będę ją robił. Na dziś to już tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do komentowania, do lajkowania, do wciśnięcia dzwoneczka. Wtedy nie przeoczycie żadnego z moich nowych filmów. A ja zapraszam już w przyszłym tygodniu na premierę nowego przepisu. Do zobaczenia i pozdrawiam.